Dlaczego zło nigdy nie tworzy, tylko porywa? Jeśli Bóg pisze historię, jak diabeł wciąż próbuje ukraść pióro w połowie zdania, Pismo mówi, złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Jana dziesięć dziesięć. Od węża szepczącego w Edenie po kusicieli na pustyniach i dworach, taktyka wroga jest konsekwentna. Wypaczać to, co Bóg powiedział, odwracać to, co Bóg ustanowił, opóźniać to, co Bóg obiecał, a następnie maskować porażkę jako zwycięstwo. Odczuwamy tę samą presję dzisiaj, ilekroć prawda jest edytowana przez propagandę, cel jest wymieniany na pychę, a uwielbienie staje się przedstawieniem. Ten odcinek śledzi, krok po kroku, każdy moment, w którym diabeł próbował przejąć plan Boga. I jak odpowiedziało niebo. Nie z paniką, lecz z opatrznością, nie z objazdami, lecz z głębszym przeznaczeniem. Ponieważ kiedy ciemność próbuje przejąć kokpit, Chrystus nie przerywa misji. Ląduje dokładnie na czas. Pytanie nie brzmi, czy ataki są prawdziwe, ale czy potrafimy rozpoznać schemat i mu się oprzeć. Od Księgi Rodzaju po Apokalipsę każdy rozdział ukazuje moment, w którym wróg próbował przejąć plan Boga. Na początku wąż wszedł do ogrodu nie po to, by całkowicie zniszczyć stworzenie, lecz by skazić projekt. Wypaczył jedno zdanie. Czy Bóg naprawdę powiedział, a ludzkość zrzekła się autorytetu? Potem nadszedł Kain, podżegany zazdrością, zabijający swojego brata Abla, zagrażając obietnicy sprawiedliwego potomstwa. Ale Bóg wzbudził Seta, zachowując nasienie. Przed potopem zło osiągnęło swój szczyt, gdy synowie Boży splugawili córki ludzkie, zacierając granice samego stworzenia. Bóg oczyścił ziemię, a jednak zachował jedną rodzinę – Noego. W Egipcie faraon zniewolił Izrael, naród wybrany, który miał nieść przymierze, ale przez krew na odrzwiach łańcuchy pękły. Wieki później szatan ponownie uderzył, celując w potomków Dawida, aby powstrzymać nadchodzącego Mesjasza. Kiedy Herod wymordował niemowlęta w Betlejem, powtarzał się ten sam starożytny spisek. Na pustyni szatan stanął twarzą w twarz z Jezusem, oferując skróty do władzy i chwały, jeśli tylko Chrystus uklęknie. On odmówił. Potem nadszedł krzyż, ostateczna pułapka diabła. Wierzył, że zabicie Syna Bożego zakończy odkupienie na zawsze. Zamiast tego krzyż stał się kluczem, który otworzył zbawienie dla świata. Nawet teraz wróg kieruje swoje ataki na Kościół, zarażając prawdę oszustwem, jedność podziałem, wiarę wygodą. Jednak każda próba wykolejenia planu Boga tylko wyraźniej pokazała, że autora zbawienia nie da się przepisać buntem. Niektórzy czytają Biblię jako zbiór niepowiązanych bitew między dobrem a złem. Inni widzą ją jako jedną wojnę toczoną przez wieki, gdzie każde pokolenie staje w obliczu tej samej pokusy. Wierzyć, że plan Boga może zawieść. Uczeni debatują, czy te próby przejęcia były bezpośrednimi interwencjami demonicznymi, czy po prostu wynikiem ludzkiego buntu pod wpływem niewidzialnych mocy.
ale wzorzec pozostaje niezaprzeczalny. Każdy fałszywy prorok, skorumpowany król czy zwiedzione serce odzwierciedla ten sam starożytny szept: możesz przejąć kontrolę. Pierwsza perspektywa mówi, że diabeł działa poprzez ludzką słabość, druga twierdzi, że działa poprzez duchowe systemy imitujące świętość. Obie są prawdziwe na różne sposoby, ponieważ strategia wroga jest zarówno zewnętrzna, jak i wewnętrzna. Używa widzialnego świata do prowadzenia niewidzialnej wojny, jednak przez każdy nieudany bunt, od liści figowych w Edenie po pusty grób, Pismo wciąż dowodzi, że nawet gdy szatan manipuluje wydarzeniami, wciąż porusza się w granicach, na które Bóg pozwala. Co wygląda na sabotaż, staje się przygotowaniem. Co wydaje się zwycięstwem ciemności, staje się sceną, na której boska suwerenność świeci najjaśniej. Próby diabła przejęcia planu Boga nie zakończyły się w Piśmie Świętym, po prostu zmieniły przebrania. Dziś nie przemawia już przez węże czy królów, ale przez ideologię, rozpraszacze i pragnienia, które obiecują wolność, jednocześnie wiążąc duszę. Porywa prawdę półprawdami, wiarę uczuciami, cel przyjemnością. W świecie, gdzie edytujemy moralność, aby pasowała do komfortu, starożytny głos wciąż szepcze: czy Bóg naprawdę powiedział? Technologia, polityka i kultura stają się teraz nowymi ogrodami, gdzie testowana jest posłuszność. Wymieniamy świętość na wygodę, przekonania na aprobatę i nazywamy to postępem. Jednak za każdym razem, gdy ludzkość buduje swoją własną wieżę Babel, czy to w danych, sławie czy kontroli, Bóg wciąż miesza język pychy i przywraca pokornych. Ten sam wzorzec trwa. To, co wygląda na panowanie diabła, jest tylko kolejnym przygotowaniem do objawienia się Boga. Zło próbuje rebrandować się jako oświecenie, ale światło prawdy zawsze obnaża fałszerstwo. Historia się powtarza, nie dlatego, że Boga nie ma, ale dlatego, że jest cierpliwy, pozwalając każdemu pokoleniu zobaczyć, jak kruche staje się każde królestwo, gdy jest budowane z dala od niego. Największym oszustwem wroga nie jest jego moc, jest jego wytrwałość. Nie musi całkowicie niszczyć wiary, wystarczy, że ją przekieruje. Za każdym razem, gdy poddajemy się strachowi, pysze czy wygodzie, diabeł po cichu przejmuje stery. Tak właśnie porywa nie tylko narody, ale i serca. Jednak Biblia przypomina nam, że każda jego próba kończy się porażką, ponieważ plan Boga nie zależy od ludzkiej doskonałości, lecz od boskiej wytrwałości. Krzyż dowiódł, że nawet zdrada, niesprawiedliwość i śmierć mogą stać się narzędziami odkupienia. Zatem pytanie nie brzmi, czy szatan wciąż atakuje. Owszem, ale czy nauczyliśmy się rozpoznawać jego taktykę? Dzieli, gdy Bóg wzywa do jedności, rozprasza, gdy Bóg wzywa do skupienia i kusi nas do wątpienia, gdy Bóg wzywa nas do zaufania. Jedyną obroną jest poddanie, a nie opór w naszej własnej sile. Kiedy oddajemy kontrolę z powrotem Chrystusowi, miejsce pilota ponownie zmienia właściciela. To, co wróg próbował przejąć, staje się właśnie tą podróżą, która prowadzi nas do domu. Wiara zatem nie jest brakiem zakłóceń, to odmowa oddania kontroli. W całym Piśmie Świętym każdy demoniczny spisek kończy się tak samo.
Bóg zamienia pułapkę w triumf. Co wąż zamierzał na zgubę, stało się obietnicą odkupienia. Co krzyż wyglądał jak porażka, stało się drzwiami zwycięstwa. Każdy plan, który diabeł próbował przejąć, stał się częścią ścieżki lotu, która prowadziła do Chrystusa. Taki jest paradoks boskiej suwerenności. Zło może przerwać moment, ale nigdy misję. Wróg może skazić ludzką wolę, ale nie może unieważnić Słowa Bożego. Ten sam Jezus, który uciszał burzę i wypędzał demony, wciąż mówi z autorytetem nad każdym planem, który macie zniszczyć. Kiedy życie wydaje się przejęte, kiedy twoje modlitwy się opóźniają, twój cel dryfuje lub twoja nadzieja wydaje się być zakładnikiem, pamiętaj, że żadna moc ciemności nie może przepisać tego, co zostało powiedziane z nieba. Plan Boga nie jest kruchy, jest wieczny. Interferencja szatana to tylko hałas w historii już zakończonej na krzyżu. Pytanie nie brzmi, czy wróg spróbuje ponownie, ale czy zaufasz kapitanowi, który nigdy nie przegrał lotu. Jeśli ta wiadomość poruszyła coś w tobie, nie pozwól, by zniknęła w kolejnym przewinięciu czy kliknięciu. Ta sama bitwa, która zaczęła się w Edenie, wciąż rozbrzmiewa w każdej decyzji, którą podejmujemy dzisiaj. Czy pozwolimy Bogu prowadzić, czy pozwolimy wrogowi rozpraszać? Poświęć chwilę na refleksję, modlitwę, by oddać kontrolę temu, który nigdy nie zawodzi. Podziel się tą wiadomością z kimś, kto czuje, że jego życie zostało przejęte i przypomnij im, historia się nie kończy, plan wciąż trwa, a łaska wciąż zwycięża. A jeśli chcesz nadal odkrywać ukryte prawdy Pisma, jak każda przepowiednia, tajemnica i ostrzeżenie się łączą, to zostań z nami. Dziękujemy za oglądanie i prosimy o polubienie, udostępnienie i wsparcie Źródło Prawdy, aby uzyskać więcej biblijnych spostrzeżeń, które ujawniają nierozerwalny plan Boga.